Służbę pełnię w placówce Straży Granicznej w Czeremsze. Jestem operatorem drona. Jak widać, kobieta też może spełniać te zadania, te czynności. Nie jest to trudne. Od początku kryzysu migracyjnego, również na naszej placówce, tutaj na terenie naszej odpowiedzialności, zdarzały się bardzo często różne sytuacje, które były dość niebezpieczne. Migranci byli agresywni, zdarzało się rzucanie kamieniami i za każdym razem, kiedy wychodzimy na służbę, tak naprawdę żaden z nas, żaden funkcjonariusz nie jest pewny, co go spotka i jak będzie, jak przebiegnie ta służba dokładnie. Dzięki informacjom, które przekazuję patrolom wspomagającym, e, jesteśmy w stanie szybko zlokalizować grupę, która dokonała nielegalnego przekroczenia granicy. Do wszystkich patroli widzę grupę w rejonie P J W, kierują się na północ.
Patrol numer dziesięć skieruj się na skrzyżowanie P J W.
Dzięki dronom jesteśmy w stanie bardzo szybko namierzyć grupę, która przekroczyła nielegalnie granicę lub próbuje ją przekroczyć.